Witajcie, moi drodzy, w tym krótkim vlogu informacyjnym, w którym chciałbym wam bardzo serdecznie podziękować za te 10 tysięcy widzów, które mi daliście. A tak naprawdę to nie jest najważniejsza rzecz, za którą chciałbym wam podziękować, bo tak naprawdę najbardziej mi zależy, żeby podziękować wszystkim tym, którzy dawali mi ogromne wsparcie przez ostatnie tak naprawdę 2 lata czy 3 lata. Przez cały tak naprawdę okres mojej działalności na YouTubie wiem, że są wśród was widzowie, którzy są ze mną od samego początku, od mojego pierwszego kanału, którzy tak naprawdę znają mnie bardzo dobrze i wiedzą, kim tak naprawdę jestem, i tak naprawdę kim się stałem przez te już prawie 3 lata od samego początku, kiedy to postanowiłem, że jednak będę nagrywał jakieś tam materiały z gier, czy będę robił coś, co tak naprawdę ja lubię robić, bo uwielbiam gry w różnego rodzaju rzeczach i to się spełnia nie tylko w moim normalnym życiu, ale też i życiu zawodowym. Więc część z was pewnie już mnie zna, część pewnie moich nowych subskrybentów pewnie może mnie jeszcze nie znać, więc taki mały vlog, który chciałbym wam podziękować za komentarze i za to, że jesteście. Więc dziękuję wam za to bardzo serdecznie i wiecie, że zawsze, zawsze bardzo było to dla mnie ważne, chociaż pewnie nie zawsze tego okazywałem, bo jednak kilkanaście rzeczy naraz jest bardzo ciężko zrobić i tak naprawdę przez to umknęło mi bardzo dużo rzeczy, które chciałbym, żeby teraz może nie tyle naprawić, które chciałbym po prostu poprawić. I tak naprawdę ta bariera 10 tysięcy widzów tak jakby no postawiła mnie troszeczkę w nowym świetle, że tak naprawdę to, co robię, to, co robiłem tak naprawdę po części dla siebie, gdzie tylko tak nie angażowałem się w to w jakąś w społeczność i nie angażowałem w to was, pomimo że jakoś się starałem to robić. Nie wychodziło mi to za bardzo i no i po prostu tak naprawdę to dzięki wam. Dopiero teraz zdarzyła się okazja, żebym mógł powiedzieć wam jedno wielkie słowo dziękuję. Dziękuję za to, że jesteście. Dziękuję za to, że ze mną byliście i dziękuję za to, że ze mną będziecie, prawdopodobnie większość z was, bo największą radość sprawia mi to, że mogę dzielić się moją radością z wami, ze wszystkimi, którzy to oglądają, a jeszcze większą radość mi sprawia to, kiedy na przykład mogę kogoś przekonać do jakiejś rzeczy. Może nie tyle przekonać, co widzę, że jego coś zainteresowało i że wy też czerpiecie z tego jakąś przyjemność i że jesteście z tego zadowoleni i że tak naprawdę dla mnie najważniejsze w tym momencie to nie jest jakaś tam rzecz, żeby mieć jak największą ilość widzów, tylko po prostu, żeby dawać wam czy to nadzieję, czy to kawałek radości, czy to kawałek satysfakcji, czy jakiś przykład. Bo jednak to jest bardzo ważne i to bym chciał robić i to bym chciał robić dalej. Pewnie większość z was wie, że nie jestem jakimś komediantem. Pewnie większość z was wie, że jeżeli robię jakieś filmy, to robię to raczej zazwyczaj profesjonalnie, a przynajmniej staram się tak robić i że nie robię z siebie jakiegoś często debila tylko dlatego, żeby moje filmy się obejrzały. Nie, ja po prostu staram się być sobą i ja raczej z natury jestem osobą, która chce dać innym trochę więcej wiary w siebie, stara się innym pomóc i kiedy ja widzę i otrzymuję takie komentarze, że komuś się coś spodobało i że komuś naprawdę w jakiś czy mały sposób to pomogło, że nie wiem, miał jakiś kiepski dzień, zobaczył, że jest mój odcinek i zrobiło mu się lepiej, to uwierzcie mi, że wtedy ja jestem bardzo spełniony i że dla mnie to jest najlepsza rzecz, jaką na świecie mógłbym otrzymać. Ale dobra. Nie ma takich okazji, a szkoda, bo bardzo bym tego chciał, żeby było jak najwięcej takich okazji, ale mam nadzieję, że będzie ich tylko jeszcze więcej i że dzięki wam będziemy mogli zrobić niesamowite rzeczy i że będziemy mogli się dalej rozwijać. Nie tylko ja, ale i wy również, ponieważ jesteście no... To tak jak chyba mogę powiedzieć, że kiedy przestąpiła ta magiczna liczba 10 tysięcy, nagle zauważyłem, kurczę, gdzieś coś się stało, że moi widzowie nagle stali się jednymi z lepszych, ponieważ i te komentarze zaczęły się pojawiać bardzo, ale to bardzo świetne. I tak mówię, coś muszę dla nich zrobić, coś takiego bardziej wyjątkowego, żeby i oni poczuli się wyróżnieni. Wiem, że taki krótki filmik nie za wiele pewnie wam da, ale może po prostu pokażę siebie z tej prawdziwej strony, nie z takiej strony growej, tylko naprawdę taką osobą, jaką jestem. A drugą sprawą to jest to, że chciałem zorganizować taki mały event, jeżeli możemy to tak nazwać, takie małe wydarzenie, gdzie chciałbym was zaprosić na takie wspólne Trochę zobaczenie się, trochę pogadanie, no ale już tłumaczę, o co chodzi. Chciałbym wam zaprosić was na niedzielę na godzinę 17. Dokładniej będziemy wraz z Kemotem na Omiglu i każda osoba, która będzie chciała z nami porozmawiać, zobaczyć się chociaż tak przez tą kamerkę, tak jak ja teraz do was mówię i to nagrywam, że będziemy mogli trochę porozmawiać, zobaczyć się i tak naprawdę zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, ponieważ chciałbym was poznać, bo wy już mnie poznaliście, ale teraz to ja chciałbym was poznać i zobaczyć tak naprawdę, jacy wy jesteście, bo nigdy na to tak naprawdę nie było okazji, a bardzo chciałbym poznać te osoby, które piszą tak wspaniałe komentarze i które są ze mną tak długo. Kojarzę kilka osób, nawet nie kilka, a kilkanaście, które ze mną są już bardzo długo i za co im też dziękuję. Kurczę, nie chcę, żebyście sobie pomyśleli, że jestem egoistyczny w tym sensie, że myślę tylko o sobie i chcę, żeby to mi było dobrze. Nie, to nie ma tak wyglądać, chociaż pewnie znajdzie się kilka osób, które tak pomyśli. Ja po prostu na początku swojej działalności na YouTubie czerpałem przyjemność z tego, że mogę w ogóle coś robić, tak? I że mogę robić to z gier i że mogę się dzielić pasją z innymi. Teraz przerodziło się to na trochę większy obszar, tak? Kiedy nie dość, że mogę sprawić sobie radość, że coś nagrywam i jakoś spędzam i widzę, że spędzam ten czas dobrze, to nastąpił taki moment, kiedy naprawdę cieszę się z tego, że ludziom podoba się to, co robię i że mogę się dzielić swoimi przemyśleniami i że naprawdę jest to odbierane dobrze i wiecie co, i takie naprawdę komentarze, które ostatnimi dniami otrzymywałem, są po prostu no niesamowite. Jest to coś wspaniałego, że tak naprawdę doceniacie mnie, bo to jest wspaniała rzecz, na której chyba na każda osoba, która robi jakieś takie rzeczy, to po prostu no <laughs> czeka na taki moment, żeby zostać docenionym gdzieś tam przez te osoby, dla których to robi i naprawdę chciałbym wam za to podziękować. Dobrze, że mam okulary, przynajmniej nie widać, jak mi się oczy szklą. A szklą mi się bardzo ostro. I prawdopodobnie teraz już trochę nawet mi mój głos osłabł, ale nie, to nie o to chodzi, bo <laughs> tak, chciałbym podziękować tym, którzy naprawdę są ze mną już od dosyć długiego czasu, którzy którzy po prostu dali mi tą możliwość, że mogę teraz mówić do większej ilości osób, no i chciałbym po prostu się z nimi jakoś zobaczyć, dlatego pomysł tego wydarzenia na Omeglu. I teraz mówię, o co tak dokładnie chodzi, bo zacząłem od tej kwestii trochę dla mnie wzruszającej, ale tak naprawdę najważniejszej dla mnie, bo nie ma dużo okazji, żeby tak wam powiedzieć jedno szczere słowo dziękuję za to, że jesteście. Ale przechodząc już do tego eventu, do tego wydarzenia, najwięcej informacji znajdziecie na moim Facebooku, gdzie będzie tam wszystko dokładnie opisane. Znajdziecie też w opisie tego filmu. Początkowe ustalenia to są takie, że to jest chyba 8 luty dokładnie. 8 lutego o godzinie 17 zobaczymy się na Omeglu. Wystarczy, że tam wpiszecie w Google Omegle i tam jak będzie wyszukiwanie, co lubicie. Wystarczy, że wpiszecie KidKobon razem albo kemot5647, ponieważ będę robił to z kemotem, ponieważ tak naprawdę bardzo mu dużo zawdzięczam też tego, że jestem kim teraz jestem i tak naprawdę była to moja pierwsza znajomość YouTube'owa, która spełniła się i przerodziła się w naprawdę bardzo dobrą znajomość, a nawet mogę powiedzieć teraz szczerze przyjaźń, więc jest to naprawdę dla mnie bardzo ważne, a myślę, że na tej jednej osobie się nie zakończy, ponieważ jest to naprawdę coś niesamowitego i coś, z czym tak naprawdę chcę, żeby każdy miał możliwość doświadczenia tego. Mam nadzieję, że i wy spędzicie dosyć dobrze czas. Mam nadzieję, że pojawi się trochę więcej osób i że będziemy mogli porozmawiać razem i że po prostu spodobają wam się takiego różnego rodzaju akcje, ponieważ chciałbym to częściej robić. Tylko wszystko zależy od was, jaka będzie wasza reakcja na to wszystko. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Będę robił z tego posiedzenia na Omeglu taki specjalny film, też nie tylko taki vlog, ale taki specjalny, krótki materiał, w którym chciałbym pokazać moje reakcje, czyli wasze reakcje na to, czy po prostu najciekawsze momenty, które spędzimy razem na tym Omeglu, i będzie to taki specjalny film. Mam już nawet przygotowany jakiś mały koncept do tego, ale dobra, nie będę zdradzał szczegółów, bo za dużo znowu gadam. Najważniejsze to, co chciałem wam przekazać, to przekazałem. Zobaczcie opis filmu, tam będzie najwięcej rzeczy, które możecie zobaczyć.
A tak jeszcze raz, no dziękuję po prostu, że jesteście. Dziękuję, że doprowadziliście do tego, że mogę cieszyć się tym, co mam i że cieszę się z tego bardzo, że mam naprawdę 10 tysięcy wspaniałych osób, które każda z nich jest wyjątkowa i naprawdę brakuje mi już trochę słów. Ech. Pewnie nawet brakuje mi słów, naprawdę. Nie wiem po prostu, co powiedzieć. Powiedzmy tak, że wszystko powiedziałem. Pewnie będzie jeszcze trochę okazji, żeby wam powiedzieć, co tak naprawdę czuję, że tak naprawdę wiem, co chcę jeszcze wam powiedzieć. Dziękuję, że doceniliście mnie takim, jakim jestem, że lubicie mnie za to, że jestem sobą, ponieważ to, co widzicie na filmikach, to jestem ja. Tak, nie robię z siebie jakiegoś głupka, nie robię, żeby moje filmy były jakieś ultra śmieszne, bo ja po prostu taki nie jestem. Ja jestem bardziej poważny, szukam czegoś innego w tym. Chcę wam oczywiście dawać rozrywkę i to jest dla mnie też ważne, ale no po prostu cieszę się, że doceniliście mnie takim, jakim jestem i to jest dla mnie naprawdę bardzo ważne, że daliście mi przez to tyle tego wsparcia. No i ja bym chciał się wam jakoś tak zrewanżować. Wiem, że to będzie mało, ale tylko to mogę tak naprawdę na ten moment zrobić i to tak naprawdę dla mnie jest, jakby to powiedzieć, no najlepszy prezent chyba, jaki mogę wam dać, bo nic innego nie przychodzi mi do głowy, żeby jak najwięcej osób było zadowolonych z tego rodzaju przedsięwzięcia, a myślę, że to będzie naprawdę fajne przeżycie i doświadczenie i dla mnie, i dla was. Mam nadzieję, że tak będzie. Mam nadzieję, ponieważ po tych 10 tysiącach, które niedawno mi daliście, że obdarzyliście mnie takim zaufaniem, no, to naprawdę dziękuję wam i jedyne, co mogę na dzisiaj powiedzieć, to trzymajcie się ciepło, do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach, w kolejnych vlogach. Do zobaczenia na Omeglu, więc trzymajcie się, cześć.